Bądź pozdrowiony gościu nasz, radosne drogi nasze wejdź. My zapalimy tam. Szczęśliwe myśli naszych serc. Bądź pozdrowiony gościu nasz, radosne drogi nasze wejdź. My zapalimy tam jak tam. Szczęśliwe myśli naszych serc. Szczęśliwe myśli naszych serc.
Witaj, księże biskupie miły, dzieci i dziś się ucieszyły, bo gdy ksiądz biskup pojawia się w progu, to jest uśmiech dzięki Bogu.
Z serca płyną słowa małe, choć przedszkole doskonałe, bo w nich wiara, miłość, cud, no i w każdym mieszka Bóg.
U nas w przedszkolu śmiech i zabawa, nikt nie zna smutku, super to sprawa. Księże biskupie, zobacz tam, jak dobrze z Bogiem idzie nam.
Bóg jest tam, Bóg jest każdym z nas i w sercu go mam, światłem jest, w ciemną noc i w modlitwie mej słyszę Jego głos, Bóg jest tu, dobry jest, każdy czas. Jeszcze raz, Bóg jest tu, Bóg jest tam, Bóg jest każdym z nas i w sercu go mam, światłem jest, w ciemną noc i w modlitwie mej słyszę Jego głos, Bóg jest tu, dobry jest, każdy czas. Jeszcze raz, Bóg jest tu, Bóg jest tam, Bóg jest każdym z nas i w sercu go mam, światłem jest, w ciemną noc i modlitwie mej słyszę Jego głos, Bóg jest tu, dobry jest, każdy czas. Jeszcze raz.